I wyjątkowy mecz charytatywny pań dla małej Ingi chorej na SMA.
Najważniejsze, żeby nieść pomoc innym, a nie tylko patrzeć na siebie.
I na koniec jeszcze charytatywny mecz pań. Dziewczyny dały z siebie wszystko, bo grały dla Ingi walczącej z SMA. Ladies Football Academy ze Szczecina w pięknym stylu, bo aż 7-0. Pokonały drużynę Spójnia Białe Błota. Karolina Skiba.
Grać i pomagać dla zawodniczek Ladies Football Academy Szczecin to czysta przyjemność. Wygrywają dla siebie i dla niej. Dla małej Ingi z Przęsocina. Dziewczynka walczy z rdzeniowym zanikiem mięśni i z uciekającym czasem, bo żeby żyć, musi przyjąć najdroższy lek świata, który kosztuje aż 9 milionów złotych.
Przede wszystkim grałyśmy dla Ingi, żeby pomóc. Tutaj akurat na szczęście kibice dopisali, także myślę, że wspólnymi siłami ta rodzina piłkarska dołoży się do pomocy i ta mała dziewczynka jak najszybciej dostanie ten lek, który potrzebuje, żeby móc się dalej dobrze rozwijać.
Jak każdy tam symbolicznie nawet złotówkę wrzuci, to zawsze coś się z tego uzbiera. Kto jak nie my? Musimy takim dzieciom pomagać z tego względu, że no, potrzebują tej pomocy.
Inga potrzebuje jeszcze 5 milionów złotych, a kolejna okazja do zapełnienia jej skarbonki już w tę sobotę o 18:30. Na osiedlu Kasztanowym 100 w Załomiu panie z Ladies Football Academy rozegrają kolejny mecz i ponownie będą prowadziły zbiórkę.
Jest tyle wspaniałych ludzi, którzy nas wspierają, no i tak naprawdę oni nam dają siłę do tego wszystkiego, żeby po prostu jakoś się trzymać w kupie i działać.
Pomoc dla Ingi organizuje również jedna ze szczecińskich podstawówek. Od wtorku do piątku w jej murach odbędzie się specjalny kiermasz.
Z takich nietypowych rzeczy będzie można wylicytować czas spędzony z dyrektorem. Przy okazji różnych akcji charytatywnych sprzedaje swój czas rodzicom i dzieciom. Ostatnio dzieci w gabinecie dyrektora jadły pizzę. W towarzystwie dyrektora była to jedna z najdroższych pizz w Szczecinie, chyba, bo kosztowała aż 400 zł.
W szkolnym kiermaszu udział będzie mógł wziąć każdy, kto chce pomóc dzielnej wojowniczce. Karolina Skiba, TVP3 Szczecin.
Liczymy również na Państwa. Nasz kolejny serwis.